Cześć wszystkim! W dzisiejszym filmie przyjrzymy się bliżej Toyocie G R Corolla dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Omówimy jej cenę, specyfikacje i dane techniczne. Zastanowimy się, czy ten samochód jest wart swojej ceny i dla kogo będzie odpowiednim wyborem. Zapraszam do oglądania. Cena. Toyota G R Corolla dwa tysiące dwudziesty czwarty rok będzie dostępna w dwóch wersjach, Core i Circuit Edition. Cena wersji Core zaczyna się od jeden siedem dziewięć dziewięć zero zero złotych, a Circuit Edition od jeden dziewięć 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 zero zero złotych. Specyfikacja. Silnik trójcylindrowy, jeden przecinek sześć litrowy turbodoładowany o mocy trzystu kilometrów i momencie obrotowym trzystu siedemdziesięciu nanometrów. Skrzynia biegów, sześciobiegowa manualna. Napęd na wszystkie koła, A W D. Zawieszenie sportowe z amortyzatorami Sachs i sprężynami Eibach. Hamulce czternastocalowe z przodu i jedenaście siedem calowe z tyłu. Felgi osiemnastocalowe z oponami Michelin Pilot Sport cztery S. Masa tysiąc czterysta siedemdziesiąt pięć kilogramów. Dane techniczne. Przyspieszenie zero do stu kilometrów na godzinę pięć i pięć dziesiątych sekundy. Prędkość maksymalna dwieście trzydzieści kilometrów na godzinę, ograniczona elektronicznie. Zużycie paliwa osiem i dwie dziesiąte L sto kilometrów, średnie. Emisja C O dwa sto osiemdziesiąt sześć g kilometrów. Wyposażenie. Wersja Core jest standardowo wyposażona w system multimedialny z ekranem dotykowym o przekatnej ośmiu cali. Apple CarPlay i Android Auto. Klimatyzacja automatyczna. Podgrzewane fotele przednie. System audio J B L z ośmioma głośnikami. Wersja Circuit Edition dodatkowo posiada sportowe fotele Recaro. Torsen L S D na tylnej osi. Większe hamulce Brembo. Spoiler dachowy. osiemnastocalowe felgi z lekkich stopów. Podsumowanie. Toyota G R Corolla dwa tysiące dwadzieścia cztery to hot hatch, który łączy w sobie mocny silnik, sportowe zawieszenie i napęd na wszystkie koła. Jest to samochód dla osób, które szukają emocji za kierownica. Toyota G R Corolla dwa tysiące dwadzieścia cztery to zupełnie nowy model, który dołącza do gamy sportowych samochodów Toyoty.
Jest to usportowiona wersja popularnej Corolli hatchback, która została zaprojektowana z myślą o zapewnieniu maksymalnych osiągów i przyjemności z jazdy. Toyota G R Corolla dwa tysiące dwudziesty czwarty rok jest dostępna w dwóch wersjach wyposażenia: Core i Circuit Edition. Wersja Core zaczyna się od ceny, podczas gdy wersja Circuit Edition kosztuje ceny. Wersja Core jest wyposażona w szereg funkcji standardowych, w tym osiemnastocalowe felgi aluminiowe, sportowe fotele, system multimedialny z ekranem dotykowym i pakiet bezpieczeństwa Toyota Safety Sense. Wersja Circuit Edition dodaje kilka ulepszeń zorientowanych na osiągi, takich jak dziewiętnastocalowe felgi aluminiowe, mechanizm różnicowy o ograniczonym poślizgu, ulepszone hamulce i sportowe zawieszenie. Toyota G R Corolla dwa tysiące dwudziesty czwarty rok jest napędzana jeden przecinek sześć litrowym, trzycylindrowym silnikiem turbo o mocy trzystu koni mechanicznych i momencie obrotowym trzysta siedemdziesiąt nanometrów. Silnik jest połączony z sześciobiegowa manualna skrzynia biegów i napędem na wszystkie koła. Toyota G R Corolla dwa tysiące dwudziesty czwarty rok przyspiesza od zera do stu kilometrów na godzinę w pięć i pięć dziesiątych sekundy i osiąga prędkość maksymalna dwieście trzydzieści kilometrów na godzinę. Toyota G R Corolla dwa tysiące dwudziesty czwarty rok ma szacunkowe zużycie paliwa wynoszące dziewięć i cztery dziesiąte L sto kilometrów w mieście i siedem i jedna dziesiąta L sto kilometrów na autostradzie. Toyota G R Corolla dwa tysiące dwudziesty czwarty rok ma sportowe i zorientowane na kierowcę wnętrze. Fotele są wygodne i zapewniają dobre podparcie, a deska rozdzielcza jest dobrze zaprojektowana i łatwa w obsłudze. Toyota G R Corolla dwa tysiące dwudziesty czwarty rok ma dwieście siedemdziesiąt dwa litry przestrzeni bagażowej, co jest wystarczające na małe bagaże lub zakupy. Toyota G R Corolla dwa tysiące dwudziesty czwarty rok jest wyposażona w system multimedialny z ekranem dotykowym, który obsługuje Apple CarPlay i Android Auto. System jest łatwy w obsłudze i zapewnia szereg funkcji, w tym nawigację, streaming muzyki i połączenia Bluetooth. Toyota G R Corolla dwa tysiące dwudziesty czwarty rok jest wyposażona w pakiet bezpieczeństwa Toyota Safety Sense, który obejmuje szereg funkcji bezpieczeństwa, takich jak system ostrzegania przed kolizją, system automatycznego hamowania awaryjnego, system ostrzegania o opuszczeniu pasa ruchu i adaptacyjny tempomat. Toyota G R Corolla dwa tysiące dwudziesty czwarty rok jest objęta trzyletnia sześćdziesiąt zero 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 mil gwarancja podstawowa i pięcioletnia sześćdziesiąt zero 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 mil gwarancja na układ napędowy. Silnik jeden przecinek sześć litrowy, trójcylindrowy silnik turbo. Moc trzysta koni mechanicznych.
Moment obrotowy trzysta siedemdziesiąt nanometrów, skrzynia biegów sześciobiegowa manualna. Napęd. Napęd na wszystkie koła. Przyspieszenie zero do stu kilometrów na godzinę pięć i pięć dziesiątych sekundy. Prędkość maksymalna dwieście trzydzieści kilometrów na godzinę. Zużycie paliwa dziewięć i cztery dziesiąte L sto kilometrów w mieście, siedem i jedna dziesiąta L sto kilometrów na autostradzie. Przestrzeń bagażowa dwieście siedemdziesiąt dwa litry. Funkcje bezpieczeństwa. Pakiet bezpieczeństwa Toyota Safety Sense. Toyota G R Corolla dwa tysiące dwudziesty czwarty to ekscytujący nowy samochód sportowy, który z pewnością przypadnie do gustu entuzjastom motoryzacji. Dzięki mocnemu silnikowi, precyzyjnemu prowadzeniu i bogatemu wyposażeniu, Toyota G R Corolla dwa tysiące dwudziesty czwarty rok jest doskonałym wyborem dla osób poszukujących samochodu, który zapewnia zarówno osiągi, jak i praktyczność.